Trzy najczęściej śpiewane piosenki na lekcjach śpiewu. Pierwsza, oczywiście. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Druga, muszę wziąć tekst. Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła. Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź moją pchał, będzie wiatr i mnie wesprze. Co, coś, coś takiego. I jeszcze jest jedna, również coś, coś, coś takiego. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Jak mi poszło?